Temat zakupoholizmu. Zakupoholizm czy uzależnienie to są mechanizmy kompensacyjne. One mają na celu zaspokojenie Twoich emocjonalnych braków lub regulację trudnych stanów psychicznych. I może tu chodzić o na przykład brak miłości i uwagi. W ten sposób kompensowane są uczucia samotności i niedowartościowania. Może być też to niska samoocena, bo zakupy dają poczucie sukcesu, kontroli, poprawy wizerunku. Pomaga też to w uciekaniu przed emocjami, dlatego że zakupy pozwalają uciec przed trudnymi emocjami jak gniew, lęk czy smutek. Kompensuje to też brak akceptacji własnej wartości, poczucie braku bezpieczeństwa, radości i satysfakcji z życia na co dzień. Brak głębszych więzi, a trzy ośrodki z czterech odpowiadają za produkcję hormonów szczęścia i one są związane właśnie z kontaktami z ludźmi. Ten jeden ośrodek odpowiada za produkcję dopaminy i trzeba wiedzieć, że dopamina obniża poziom serotoniny, więc ostatecznie to prowadzi do naszego mniejszego poczucia szczęścia.